W tym odcinku dotyczącym serwera danych Microsoft S Q L Server dwa tysiące szesnaście pokażę Wam, jak tworzyć konta użytkowników, powiem coś, a jak przypisywać tak zwane role serwera i role bazy danych. Stworzymy sobie jakąś bazę danych, przedstawię informacje na temat, gdzie te dane są przechowywane, w jakich plikach i, i a jak używać narzędzia darmowego S Q L Server Management Studio do zarządzania bazą danych. Dobra, połączmy się do bazy danych, czyli wybieracie tutaj Connect Database Engine. Ja tą bazę danych, każda baza danych ma swój tak zwaną nazwę instancji. Tutaj nadałem, instalując bazę danych, domyślnie nadałem sobie nazwę M S S Q L Server dwa K szesnaście, a tutaj jest nazwa hosta, tutaj widzimy, jest ukośnik, tak? Nadałem, macie dwa, to, to znaczy macie więcej tutaj autoryzacji, bo jeżeli użycie, używacie Active Directory, możecie użyć Active Directory autoryzacji. Natomiast macie Windows, macie S Q L Server. Na tej bazie danych zdefiniowałem sobie użytkownika, którego login to jest S A i tutaj jest hasło. Jeżeli teraz nacisnę Connect, to się połączę z serwerem bazy danych i będę mógł sobie widzieć wszystkie bazy danych, które mam tutaj zdefiniowane. W zakładce Security macie takie coś jak Logins i macie tego użytkownika S A. Widzimy, że jeszcze jest stworzonych jest więcej kont, ale te konta to są wewnętrzne konta używane przez system Windows, więc tego nie należy usuwać. Tutaj i różne procesy, na przykład S Q L Writer i tak dalej, S Q L Agent, który nasłuchuje na tam porcie, na porcie, tak, żeby się połączyć do tego serwera baz danych, nie wiem, sieci. Tu widzimy drugie konto, nazwa tego serwera i konto administrator. Czyli jeżeli bym się teraz zalogował na, na swój serwer i mógł użyć po prostu S Q L Server Management i się zalogować za pomocą konta administrator i hasła. Ale ja się loguję za pomocą konta S A. Jeżeli kliknę dwa razy lewym klawiszem myszki, pokaże mi się informacja na temat konta, czyli bardzo ważna sprawa to są server roles. Widzimy, że ma public, czyli ma możliwość logowania się i ma sysadmin. Te role są odpowiednio zdokumentowane przez firmę Microsoft. W tym wideo powiem Wam, że sysadmin ma do wszystkiego prawa. Może zarządzać ca-, wszystkimi bazami danych, wszystkim. Po prostu to jest, jak to się mówi, dla administratora ma do wszystkiego prawa. To jest bardzo, ta rola jest przypisana dla administratorów. Czasami firmy dzielą ich na superadministratorów, a potem administratorów.
Dodatkowo macie takie coś jak user mapping, to są role przypisane do określonych baz danych. Widzimy, że tutaj mam kilka baz danych, master, model, M D i tak dalej. Tutaj jest jakaś przykładowa testowa baza danych, Adventure Works. Widzimy, że, że tutaj master, ten użytkownik jest ownerem, czyli po prostu wszystko może robić na tych tabelach. Ale to są tabele systemowe, więc one są tworzone tutaj dla, cały czas. Teraz status. Możemy wyłączyć możliwość, teraz ten, na te konto S A mogę się logować. Jest grant. Jeżeli deny zrobię, to nie pozwala, że nie może się podłączyć do bazy danych. Login tak samo. Może się zalogować, a mogę wyłączyć login, czyli na przykład będzie mógł się podłączyć do bazy danych, ale nie będzie mógł tutaj widzieć tych danych. Dobra. Stworzę sobie nowego użytkownika, new login. Weźmy, stwórzmy sobie, nie wiem, Andrzej. Na przykład tak. Weźmy sobie server authentication, wybiorę hasło Andrzej. Tutaj mam enforce policy, password policy. Zaznaczę to, czyli nie chcę, żeby tam na przykład X P, data ważności i tak dalej, że musi zmienić hasło przy następnym logowaniu, bo to też można na przykład tu zdefiniować, a użytkownik potem sobie stworzy nowe hasło. Dobra, domyślna baza danych to będzie AdventureWorks i domyślny język, to jest bardzo ważne. Dlaczego domyślny język jest ważny? Ponieważ jeżeli macie typ danych, na przykład czas w jakiejś tabeli w bazie danych, no to różne kraje mają różne formaty tego czasu i czasami trzeba dokonywać konwersji. Ustawię, że jest to polski. E, więc tak, i nacisnę teraz jeszcze server role, dodam public, e, user map i tutaj do tej bazy AdventureWorks dodam, że ten użytkownik nie jest ownerem, tylko on może tylko czytać bazy danych, czyli wykonywać polecenie select z tej bazy danych, czyli data reader. Więc naciskam OK. Zwróćcie uwagę, jeżeli teraz uruchomię te narzędzie, drugie narzędzie Microsoft S Q L Server Management Studio i się zaloguję na użytkownika Andrzej Connect. Widzicie, zalogowałem się na drugiego użytkownika. Tutaj jest użytkownik administrator, tutaj jest nowy użytkownik. Zwróćcie uwagę, jeżeli robię teraz database, widzę i teraz jak chciałbym na przykład przejrzeć zawartość tabeli, nie wiem, tej, tej, to mogę na przykład wywołać, na przykład wywołać zapytanie. E, Kurczę, person, adres na przykład, tak? I teraz execute query, widzę zawartość tej tabeli. Ale jak chciałbym teraz zmienić tą tabelę, to weźmy na przykład, kliknijmy prawym klawiszem, weźmy edit, pierwsze, czyli edycja pierwszych dwustu wierszy. Tak jak mówię, łączę się zdalnie do serwera i czasami trochę zawiesza, ale weźmy sobie, uruchomimy edycję i na przykład te tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt chciałbym zmienić na tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt. Zwróćcie uwagę, że y, nie mogę, ponieważ, y, ponieważ nie mam możliwości, nie przyznano mi uprawnienia update, aktualizacji. Czyli nie mogę zmienić. Proste. Ale co się dzieje, jeżeli administrator na moim koncie da mi uprawnienie te, user mapping, na bazie danych, że będę mógł na przykład, da mi uprawnienie data writer. Zwróćcie uwagę, jeżeli on mi to da, to teraz, jeżeli przejdę i wpiszę osiemdziesiąt, widzicie? Już zaktualizowało. I teraz, żeby to sprawdzić, zwróćcie uwagę, execute jeszcze raz, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt. Wrócę do poprzedniego, a edycja wierszy, zmienię na tak jak było, siedemdziesiąt, tak? Czyli administrator, o, czyli administrator dał mi prawo do zmiany danych w, da-, w danej bazie danych. Czyli on wybrał sobie user mapping, wybrał sobie baz-, bazę danych AdventureWorks i przypisał dla użytkownika możliwość odczytu danych i zapisu danych do tej bazy danych. Jeżeli by przypisał D B Owner, to mógłbym robić wszystko na tej bazie danych. Tak samo D L L admin, mógłbym na przykład tworzyć nowe tabele na tej bazie danych. Dobra. To już teraz wiecie orientacyjnie, co to są role serwera i role, role użytkownika. Teraz pokażę Wam, jak utworzyć nową bazę danych. Więc klikam nowym prawym klawiszem na database, nowa baza danych. Nazwę to moja baza, baza danych. Teraz zwróćcie uwagę, bardzo interesująca sprawa. Gdzie chcecie ścieżka do waszej bazy danych? Czyli ścieżka będzie przechowywana oczywiście na serwerze, to jest zdalny serwer, w tym katalogu. I w ogóle ogólnie pliki bazy danych mają dwa rozszerzenia, M D F i L D F. Zwróćcie uwagę, tutaj mam bazę danych AdventureWorks lokalnie. Ona zajmuje ponad dwieście mega.
I M D F to jest bardzo ważny plik. Jeżeli to skasujecie, to tracicie bazę danych. Musicie mieć kopię zapasową, żeby odzyskać. Jeżeli to stracicie, to jeszcze uda się uratować bazę danych. Więc to takie, to są dwa pliki, które przechowują dane w waszej bazy danych. Dobra, utworzę sobie tą bazę. Widzicie, wszystko zostawiam domyślne. E, teraz tak. Moja baza danych y, będzie zawierała na przykład, utworzę, nie wiem, z dwie tabele. Jedną tabelę. Na przykład identyfikator, weźmy liczba całkowita, pozwolimy, że są puste, może nie, powinny być, żeby zawsze było. Imię, to jest zmienny ciąg znaków, niech będzie, no niech nie będzie pusty, tak? Czyli zdefiniujemy, że ktoś musi wpisać swoje imię, nazwisko i tak samo tutaj. Zapiszemy i teraz y, nazwiemy to tabela osoba T. Na przykład albo T osoba, czyli będziemy wiedzieli, że to tabela. Dobra, spoko. Teraz zwróćcie uwagę, jak chciałbym teraz, teraz sobie odświeżę i teraz y, edytuję wiersze i wpiszę na przykład pierwszy Andrzej Iwaniuk i tak dalej. I teraz już mam zdefiniowaną tabelę, na której mogę wykonywać zapytania, czyli mogę sobie stworzyć nowe query select from D B O T osoba i execute wykonuje mi zapytanie. I mam prostą tabelę zawierającą jeden rekord i trzy kolumny. Oczywiście duże firmy mają dużo tabel, dużo informacji przechowują. Byłem sam świadkiem, kiedy firma przechowywała po sześćset tabel, więc te, te bazy danych rosną. I teraz tak, tak jak mówię, tutaj możecie teraz za pomocą security logins sprawdzić na przykład użytkownika Andrzej. Weźmy sobie user map i widzimy, że się pojawia moja baza danych. Zwróćmy uwagę, że ten użytkownik nie ma możliwości nawet czytania z tej bazy danych. Sprawdźmy to. Więc przychodzę na użytkownika i chciałbym, odświeżam sobie schemat, czyli odświeżam swoje, swoje bazy danych i jest moja, moja baza danych i patrzcie, expanding, a jestem na użytkowniku, na użytkowniku Andrzej teraz. Widzicie? Nie jest dostępna baza danych, ponieważ administrator zdecydował, że nie mam tego, tej możliwości. Więc dobra. Nacisnę tutaj moja baza danych i że mogę czytać. Data reader. Dobra. Administrator mi pozwolił, więc sobie przejdę Odświeżę i teraz zwróćcie uwagę, widzę już zawartość bazy danych. Mogę nawet wybierać te dane, ale wciąż, tak jak było w poprzednim wideo, nie mogę ich zmieniać, czyli jak chciałbym sobie zmienić Andrzej, nie wiem, napisać tu dwa, to nie mogę.